Witamy serdecznie w hotelu Słoneczny Zdrój. Słyszeliśmy, że pani skorzystała z wielu zabiegów w tym hotelu.
Wielu to jest bardzo szumnie powiedziane, z dwóch, ale za to bardzo dobrych, bo nie wiedziałam, że takie możliwości daje maszyna BMS, nie wiem, czego to jest skrót. To jest bardzo niepozorny taki, jakby taki, powiedzmy, maszynopistolet, który przystawiony do mięśnia powoduje pewne drgania. Nie jest to jakby silny nacisk, czyli to nam się wydaje, że jak coś bardzo silnie działa, to wtedy jest efekt, a to takie jest lekkie, doprowadza do lekkiego drgania mięśnia i powoduje to, że po użyciu tej maszyny po prostu można, te mięśnie, które były jakby przykurczone, już przykurczone nie są. Te mięśnie jakby się odnowiły, tak jakby stan zapalny, który stwierdził mi lekarz, już po tym zabiegu ten stan zapalny się zmniejszył. A drugą maszynę, na którą od razu potem, zaraz po tym zabiegu poszłam, taki rodzaj wałka, który też powodował takie mikrodrgania i też można powiedzieć, jakby się cuda zdarzają po tym wałku, ale tam jest jeszcze bardzo ważna rzecz, tak zwany manual, że i chyba tylko ten lekarz, który jest w hotelu, potrafi to robić, że on dołączył do maszyny, która jakby rolowała mięsień i jeszcze manualny masaż, czyli jakby on czuł, gdzie jest to napięcie i jeszcze dodawał, to trzeba mieć do tego talent, tak? To nie zrobi fizjoterapeuta, który tam powiedzmy zna budowę mięśnia, tego jeszcze jest do tego człowiek, który jakby ma bardzo duży talent w tym kierunku. I właśnie lekarz mi mówi, że on szkolił bardzo dużo osób i nie za wiele osób potrafi się jakby na tym rozeznać, także to jest taki unikat.